Cześć i dzień dobry, nazywam się Stasia Budzisz, jestem reporterką i jestem Kaszubką. Dzisiaj będę opowiadać Wam o Kaszubach, a będę Wam o nich opowiadać właśnie dlatego, że napisałam reportaż książkowy na temat mniejszości etnicznej, z której pochodzę, czyli o Kaszubach, Welewetka, jak znikają Kaszuby. Kim są Kaszubi? Kaszubi są mniejszością etniczną, która zamieszkuje dzisiaj teren północnej Polski, ale nie tylko północnej Polski. Kaszubów znajdziemy również w granicach państwa niemieckiego, znajdziemy w Kanadzie i właściwie wszędzie, gdzie się rozpierzchli po świecie, to możemy ich poszukać, wystarczy po prostu zapytać. Kaszubi są, jeżeli weźmiemy Kaszubów, którzy mieszkają w Polsce, pod wzgląd, to jesteśmy mniejszością, która posługuje się swoim językiem. Mieszka właściwie dzisiaj można to określić na terenie województwa pomorskiego. Mamy swój język kaszubski, który jest wpisany do ustawy o mniejszościach i etnicznych i narodowych oraz o języku regionalnym. Jest, ma dzisiaj, język kaszubski ma jedyna, jako jedyny język status języka regionalnego w Polsce. Natomiast o tym na pewno jeszcze pogadamy za chwilę. Jeżeli chodzi o Kaszubów, to jesteśmy oczywiście Słowianami, tak jak Polacy jesteśmy zachodnimi Słowianami, natomiast jesteśmy grupą odrębną od polskiej, pomimo tego, że mieszkamy dzisiaj w granicach tego kraju i tutaj mieszka nas większość. Język, którym się posługujemy, również należy do grupy języków zachodniosłowiańskich, a zwyczaje i nasze rdzenne religie, wierzenia, nasza kuchnia jest ściśle związana z lasem, morzem, jeziorami, a nasze wierzenia są zdecydowanie dużo bliżej Słowian niż katolików. Otóż Kaszubi na tym terenie, na którym mieszkają, na terenie dzisiejszej Polski, mieszkali w tym miejscu od zawsze. Czasem tam były Niemcy, czasem tam była Polska, tam znowu były Niemcy w niektórych regionach, a my tam byliśmy zawsze. To nie tak, że jak to się stało, że Polacy mieszkają, że Kaszubi mieszkają na terenie dzisiejszej Polski. To jest tak, jak to się stało, że Polacy mieszkają na Kaszubach. Takie pytanie powinniśmy sobie zadać. A to oczywiście wynika z procesów historycznych, które miały miejsce po drugiej wojnie światowej, ale tak naprawdę miały jeszcze miejsce w dwudziestoleciu międzywojennym, czyli, międzywojennym, czyli w tym momencie, kiedy skończyła się pierwsza wojna światowa. Polska na Kaszuby przyszła w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, nie tak jak cała Polska, mówi się o tym, że odzyskała niepodległość w tysiąc dziewięćset osiemnastym. Na Kaszuby Polska przyszła w tysiąc dziewięćset dwudziestym i została tam do trzydziestego dziewiątego roku. Potem jej znowu nie było przez długie sześć lat i potem przyszła znowu w czterdziestym piątym razem z radzieckimi żołnierzami.
Według ostatniego spisu z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jest nas sto siedemdziesiąt siedem tysięcy. Przy czym zadeklarowanych Kaszubów, którzy zadeklarowali się jako pierwsi, jako, na pierwszym miejscu jako Kaszubi, a dopiero potem jako Polacy, albo w ogóle nie dodawali tego, że są Polakami, jest ponad czternaście tysięcy, nawet ponad czternaście i pół tysiąca. To jest ciekawa sprawa, ponieważ w przeciągu dziesięciu lat, czyli od dwa tysiące jedenastego roku, kiedy był poprzedni spis, wyparowało Kaszubów pięćdziesiąt sześć tysięcy. To jest bardzo dużo, jest to bardzo wielka dla nas zagadka, co się stało, ponieważ nie było ani wielkiego pomoru, ani nie było wojny, nic się właściwie nie wydarzyło na północy Polski, żebyśmy tak wyginęli, a jednak przestaliśmy się przyznawać do naszej identyfikacji i osobiście ja winię za to polonizację. W naszej kulturze na pewno są bardzo ważne rośliny i bardzo ważne zwierzęta, natomiast ja nie jestem wielką specjalistką od tych tematów, natomiast na pewno to, co na pewno wiem i to, co było stosowane w moim rodzinnym kaszubskim domu, to było to, że ważne było, aby na wejściu do podwórza rósł czarny bez, ponieważ to było coś, co miało tak, taką rolę chroniącą. Więc to była pierwsza rzecz. Jeżeli chodzi o zwierzęta, no to my jesteśmy kulturą wiejską, więc bardzo ważne miejsce zajmował koń, ale jeżeli chodzi o taką naszą kaszubską demonologię, która również istnieje, która jest bardzo istotna, to ważne miejsce w naszej kulturze zajmował czarny pies. Jak możecie się domyślić, czarny pies, tak na dobrą sprawę, kojarzył się oczywiście z piekłem. Zawsze mi się wydawało, że w kaszubskim domu powinny, może nie zawsze, ale do czasu, kiedy nie zaczęłam pracować i zgłębiać tożsamości kaszubskiej, to wydawało mi się, że w kasz-, każdym kaszubskim domu powinny być serwety z kaszubskimi wzorami, że powinna być porcelana z Lubiany z kaszubskim wzorem, że powinniśmy mieć pełno zdjęć w kaszubskich strojach tak zwanych ludowych, że powinniśmy um, obwieszać nasze domy gryfami i flagami złoto-czarnymi. I potem się okazało, kiedy zaczęłam się w tym, w moim domu rodzinnym, który jest domem kaszubskim, tego typu elementów nigdy nie było. I zawsze mi się wydawało, że w związku z tym my może nie jesteśmy takimi prawdziwymi Kaszubami, bo przecież na tych prawdziwych Kaszubach wszyscy tak mają, a z jakiejś przyczyny u nas tak nie było. Potem okazało się bardzo szybko, kiedy zaczęłam się w to wgłębiać, że to nie są do końca symbole, które nas określają od wieków i że oczywiście są bardzo ładne i można je wykorzystywać jako symbole kaszubskie, ale tak naprawdę nie są symbolami, które nas do końca określają. To znaczy one są symbolami komercyjnymi i, i takimi powinny zostać już na zawsze. To znaczy powinniśmy mieć tego świadomość, że one mają taki rodowód, a nie są czymś, co określało ludność kaszubską z pokolenia na pokolenie i od zawsze. W związku z tym kaszubski dom Jest absolutnie normalnym domem, takim jakie powiedzmy sto lat temu były, były domy, które, które znajdowały się w zaborze pruskim. I no, były to domy z czerwonej cegły albo szachulcowe, w zależności od tego, od regionu, od dostępności do surowca. I właściwie od Polski Wschodniej, dzisiejszej Polski Wschodniej, odróżniały się tym, że były właśnie murowane. Szybciej miały prąd, szybciej miały bieżącą wodę. Po prostu to był teren, który był zdecydowanie lepiej rozwinięty gospodarczo niż inne tereny dzisiejszej Polski. My jesteśmy taką grupą społeczną, mniejszością etniczną, która, żeby przetrwać, musi się dostosować do określonych warunków. Albo dostosowywała się do warunków niemieckich zdecydowanie dłużej, albo dostosowywała się do warunków polskich. I tu jako taką ciekawostkę mogę, mogę powiedzieć, że w dwudziestoleciu międzywojennym, czyli od dwudziestego roku, kiedy, jak już powtórzę się, na Kaszuby przyszła Polska, z tą Polską było nam nie po drodze. I Polska wyrządziła Kaszubom bardzo dużo krzywd. Zdecydowanie, znaczy, a na pewno porównywalnie dużo niż wyrządziły Niemcy. My jako mniejszość, której w kościołach katolickich, gdzie odbywał się rząd dusz o to, czy my jesteśmy Niemcami, czy jesteśmy obywatelami Polski, albo zechcemy nimi być, mówiono nam, że nasz język jest językiem polskim, a to, że jesteśmy katolikami, gwarantuje nam jednocześnie przynależność do polskości. Na tym tle było bardzo dużo problemów i wiele kłopotów. Razem z Polską w dwudziestym roku na Kaszuby przyszedł antysemityzm, którego na dobrą sprawę nie znaliśmy. Oprócz tego przyszła gigantyczna bieda, absolutne niezrozumienie ludzi morza, bo to trzeba zaznaczyć, Polska z dostępem do morza miała niewiele wspólnego. Nie potrafiła go bardzo długo docenić. Półwysep Helski, który jest, są, jest Kaszubami, co nie jest taką sprawą oczywistą, jak się okazuje, był miejscem, które właściwie trzeba było dużo bardziej zmilitaryzować, ale rybaków nadmorskich traktowano jako taki zbędny ludzki element na tym terenie. Więc ta historia z Polską Kaszub, tego współżycia, współgrania, można w skrócie oczywiście telegraficznym powiedzieć, że w jakimś tam stopniu jest związana z Kościołem katolickim, a Kościół katolicki jednocześnie jest takim narzędziem, jeśli mogłabym to tak powiedzieć, które na kaszubszczyznę i kaszubskość wpływa destrukcyjnie.
Na Półwyspie Helskim, z którego pochodzi moja rodzina, właściwie pochodzimy z miejscowości, która nazywa się Chałupy i ona się wam może kojarzyć z piosenką Wodeckiego Chałupy Welcome to i bardzo dobrze, ponieważ do dzisiaj działają tam plaże dla nudystów. Zresztą sama jestem nudystką. Natomiast wcześniej, wiele lat, ta miejscowość zmieniała swoje nazwy z Cejnowy na Budziszewo, w zależności od tego, kogo było więcej i wiecie jak jest, kto tam wygrał w wyborach. W ten sposób się te, te, te nazwy miejscowości zmieniały. Natomiast um, Półwysep Helski, z racji tego, że on był taką, nadal trochę jest taką enklawą, jakby swego rodzaju no, półwysep, więc, więc jest jak, ma, ma jakieś takie, ma, ma jakiś taki element życia na wyspie, był oddzielony od lądu i właściwie do dzisiaj mówi się, że ktoś jest z lądu albo z kraju, a ktoś jest z półwyspu. I to rzeczywiście ci z lądu są oczywiście obcy dla tych z półwyspu i to, to jest odczuwalne do dzisiaj. I na półwyspie, czyli, czyli w tym, w tej, w tej takiej kosie, którą możecie sobie pojechać do Helu, panowały specyficzne przesądy, specyficzne zasady współżycia w społeczności. Co jest ciekawe, może kiedyś słyszeliście o czymś takim jak uwłaszczenie chłopów. To było podczas zaborów. Mieliśmy, Polska była pod trzema zaborami, e, rosyjskim, austriackim i pruskim. I we wszystkich tych zaborach chłopi byli uwłaszczeni, to znaczy pracowali na pana i tak naprawdę byli takimi niewolnikami, jeżeli byśmy mogli to w ten sposób określić. Natomiast na Półwyspie Helskim nie było chłopów, no bo tam nie da się nic posadzić i byli rybacy. A rybacy nigdy nie byli niewolnikami. Dlatego ta północ, e, e, północ Polski dzisiejszej, czyli Norda, Kaszubi Nordowi, myślę, że są troszeczkę bardziej zbuntowaną grupą wśród Kaszubów, ponieważ Kaszubi też między sobą mają różnego rodzaju tarcia, też się gdzieś tam w jakiś sposób nie zgadzamy, albo nawet nie rozumiemy językowo z tymi z południa Kaszub, czasami nazywamy inaczej niektóre przedmioty. Natomiast Kaszubi Nordowi, czyli ci Kaszubi z Półwyspu Helskiego, mieli szereg specyficznych dla siebie takich przyzwyczajeń, zabobonów, dzisiaj byśmy to nazwali z katolickiego, z katolickiego języka właściwie, jako zabobony. Mianowicie taki jeden z najciekawszych elementów to sieci rybackie, które były bardzo istotne oczywiście, no bo wszyscy pracowali na morzu, więc sieci były takim bogactwem domowym, sieci dawały chleb. I jeżeli ktoś komuś ukradł sieci, to no, trzeba było znaleźć złodzieja, a złodzieja znajdowało się w bardzo prosty sposób, mianowicie fragment sieci zakopywało się w najświeższym grobie, który był na, na najbliższym cmentarzu, i ten ktoś, kto najszybciej zaczął chorować, i wyglądało na to, albo wyniszczać się w jakiś sposób i wyglądało na to, że zaraz umrze, był tym, kto te sieci ukradł. Kiedy pojedziecie na Kaszuby, czyli na dzisiejszą północ Polski, to w niektórych miejscowościach możecie spotkać się z podwójnymi nazwami. Pierwsza jest w języku polskim, druga jest w języku kaszubskim. Takie miejscowości mogą mieć podwójną, podwójne nazewnictwo, kiedy w danej gminie, w której ta miejscowość się znajduje, dwadzieścia procent zadeklarowało um, przynależność do mniejszości kaszubskiej w spisie powszechnym. Jeśli chodzi, i takie możecie czasem zobaczyć, na przykład jak zobaczycie napis Kaszebę, to tam są takie, to jest takie E z dwoma kropeczkami, to jest, to przypomina rosyjskie jo, ale ta, ta literka w języku kaszubskim czyta się jako E, a oznacza, a, a mówi, jakby nazywa, nazwa tej literki to szwa. I język kaszubski jest językiem, który z racji tego, że jest w ustawie o mniejszościach etnicznych, narodowych oraz języku regionalnym, może być nauczany w szkołach na Kaszubach i rzeczywiście jest nauczany w szkołach na Kaszubach, podobnie jak można go uczyć się na etnofilologii kaszubskiej na Uniwersytecie Gdańskim. Jest to jedyny uniwersytet chyba na świecie, w którym można studiować język kaszubski i zostać po nim nauczycielem albo nauczycielką tego języka. Nie przypominam sobie czegoś takiego, żebyśmy mieli jakieś imiona, które są charakterystyczne dla nas. Rzeczywiście są takie pokoleniowe, ale to dotyczy chyba każdego kraju i każdego momentu dziejowego. W pokoleniu mojej mamy było bardzo dużo Trud na przykład, czyli Gertrud. Były Rozalie, były Klary. Były wcześniej faktycznie może częściej te, te imiona, które były jakoś bliżej kultury niemieckiej, te wśród naszych dziadków i naszych być może jeszcze rodziców. Natomiast wszystko się już teraz zunifikowało i właściwie e, myślę, że na Kaszubach możemy spotkać również Nikolę Brianów. Nie wydaje mi się. E, Kaszuby są jednak mimo wszystko bardzo hermetyczne. E, do tego stopnia hermetyczne, że najprawdopodobniej część z Państwa, a to wiem z własnego doświadczenia promocji Welewetki, jak znikają Kaszuby na terenie całego naszego kraju, nie macie świadomości, że Półwysep Helski to Kaszuby. W związku z tym, mm, oczywiście nie mówię, że wszyscy, ale, ale bywają takie, bywają takie osoby i Kaszuby kojarzą się głównie z Kartuzami, z Kościerzyną, komuś z Bytowem, ale to już niekoniecznie. Więc nie kojarzę nic kaszubskiego, co przeszłoby do kultury ogólnopolskiej i zostało przez nią wchłonięte do tego stopnia, żebyśmy nawet nie zauważyli. Jako, a właściwie nawet nie jako mała dziewczynka, bo teraz tak chciałam powiedzieć, ale do dwa tysiące trzynastego roku ja myślałam, że w całej Polsce Podczas pielgrzymek katolickich tańczy się z obrazami. To jest tak zwany taniec pokłony feretronów. A okazało się, że za pośrednictwem YouTube'a, jak został nakręcony taki filmik pod tytułem Aerobik ze świętym obrazem, okazało się, że staliśmy się swego rodzaju pośmiewiskiem na cały kraj, ponieważ tańczymy z, ze świętymi obrazami na pielgrzymkach. I okazało się, że wtedy też dla mnie okazało się, że to nie jest polski zwyczaj, że to jest zwyczaj typowo kaszubski. On się oczywiście wywodzi z naszej rdzennej kultury, takiej modlitwy tańcem, choćby o deszcz. Potem został zaadoptowany przez, nawet nie do końca przez Kościół katolicki, ale przez Kaszubów, którzy mieszkali na tym terenie i po prostu w ten sposób przenieśli go do, do kościoła. On jest akceptowany przez Kościół katolicki, natomiast chyba nigdzie na piśmie nie jest napisane, że możemy to robić. Po prostu nam się w tym raczej nie przeszkadza, żebyśmy, żebyśmy tego dokonywali, żebyśmy tańczyli z obrazami podczas różnego rodzaju świąt, najczęściej maryjnych. Nie wiem, czy każdy Kaszuba chciał być gburem, natomiast um, myślę, że można było do tego aspirować, że to był taki cel, ponieważ gbur na Kaszubach jest kimś zupełnie innym niż gbur w Polsce i nie ma nic wspólnego z chamem ani prostakiem, tylko gbur na Kaszubach to jest po prostu bardzo bogaty gospodarz. To jest ktoś, kto ma bogaty murowany dom, bogatą murowaną stodołę, dużo ziemi, dużo zwierząt, którymi musi się zajmować, a także wielu parobków. A parobek to była postać, która był taki pracownik najemny na kaszubskiej wsi, w której również była hierarchia. Pracownik, właśnie ten parobek, który był pracownikiem najemnym, stał w tej hierarchii bardzo nisko. Potem to się zmieniło, kiedy na kaszubską wieś przyszły wraz z Polską Ludową polskie gospodarstwa rolne, czyli takie wielkie P G R-y, to jeszcze niżej od takiego parobka stał ten pracownik najemny P G R-u. W Boże Narodzenie generalnie już się tak zunifikowaliśmy z Polską, że robimy właściwie to wszystko samo, co wy, oprócz jednej rzeczy. Otóż na terenie całej Polski wystawia się, albo prawie całej Polski, wystawia się talerz dla wędrowca, który, który się pojawi i któremu, którego zaprosimy do stołu, przynajmniej w teorii.
Natomiast na Kaszubach ten, ten talerz nie jest dla wędrowca. I nie dlatego, że jesteśmy tak niegościnni, że nie zaprosimy kogoś z zewnątrz, ponieważ zdarza się, że zaprosimy, tylko ten ktoś, który, kto przyjdzie, dostanie swój talerz. Ten talerz jest dla naszych zmarłych, jest dla duszy. My mamy taki bardzo bliski kontakt z tym poprzednim światem, jakoś tak bardzo mocno się przenikamy. W kaszubskich domach jest w ogóle bardzo dużo duchów i bardzo dużo mówi się o, o naszej takiej, naszym współistnieniu tych, w tych dwóch wymiarach. Nie da się na Kaszubach do końca umrzeć, ponieważ za każdym razem albo zapraszamy te osoby do wspólnego stołu, albo je wspominamy. Jest takim bardzo ważnym momentem, jeżeli chodzi o te takie funeralne obrządki, są, jest ten okres pomiędzy Oktawa Wszystkich Świętych, to właśnie od pierwszego listopada, który się zaczyna. Jeszcze kiedy, już teraz to już jest właściwie niepraktykowane, dlatego że już jest coraz więcej samochodów, lamp na drogach i szeregu takich, tego typu rzeczy. Natomiast ja jeszcze pamiętam, jak w latach dziewięćdziesiątych um, po kaszubskiej wsi w tym okresie Oktawy Wszystkich Świętych chodziło się środkiem drogi, ponieważ pobocze było przeznaczone dla dusz i lepiej było się z nimi nie przecinać, a one w tym czasie po prostu z cmentarzy wracały do swoich domów i odwiedzały, odwiedzały żyjących krewnych i żyjącą rodzinę, przyjaciół. W ogóle jeżeli chodzi o śmierć, to mamy na Kaszubach bardzo dużo ciekawych tradycji, które są związane właśnie z naszymi rdzennymi kultami. Część oczywiście została już wytrzebiona przez Kościół katolicki i globalizację, żebyśmy już tylko nie zrzucali wszystkiego na Kościół, ale, ale właśnie na globalizację. Mianowicie do czasu tak naprawdę wejścia do Unii Europejskiej w miejscowościach, zwłaszcza mniejszych, gdzie nie było kostnic, nasi, nasza rodzina, która zmarła, leżała w domu przez no, najprawdopodobniej trzy dni, czasem cztery, jeżeli komuś zmarło się w weekend. I odbywały się wokół tego obrządki funeralne, mianowicie pusta noc. To jest jeden z takich najważniejszych elementów kaszubskiego żegnania, kaszubskiego ars moriendi, czyli kaszubskiej sztuki dobrego umierania. I przy tym to jest bardzo ważna noc, ponieważ to jest noc, która decyduje o tym, czy ten umarły nie zostanie po śmierci wampirem. A my wampiry na Kaszubach mamy dwa. Jeden to łopi, drugi to wieszczy. I to jest oczywiście jeszcze pozostałość z kultów rdzennych i kultów rdzennych słowiańskich, po prostu, które zostały na Kaszubach bardzo długo. To są już relikty i resztki, to już jest praktycznie wyniszczone, ale ja jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, w osiemdziesiątym szóstym roku pamiętam, kiedy moja babcia E, chowała swojego drugiego męża, wrzuciła mu do trumny garść maku, którą on musiał liczyć od zmierzchu do świtu i do momentu, kiedy nie znalazł wszystkich ziarenek, to nie wstał z grobu i nie mordował. E, mój dziadek, drugi, przyszywany, urodził się z dwoma zębami. Jeszcze jest drugi rodzaj wampira, to jest e, wampir, który po śmierci, one po śmierci zabijają, nie zabijają za życia. Rodzi się w czepku, czyli w takiej błonie odwodniowej na głowie albo w ogóle na ciele. I jak się mówi w Polsce, jest takie przysłowie, w czepku urodzony, to na Kaszubach jest to jedno z największych przekleństw, ponieważ taki człowiek po śmierci zostaje wampirem. I jeszcze na początku dwudziestego wieku, i to są opowieści mojej babci, które ona doskonale pamiętała, pamiętała, że e, chodzono na cmentarz do takich osób, których nie, nie oporządzono w dzień, wiel- nie Wielkiej Nocy, tylko w dzień, w dzień pustej nocy, w noc pustej nocy, których nie oporządzono w pustą noc, czyli nie wrzucono im maku albo piasku, nie dano modlitewnika albo szeregu różnych innych rzeczy, które miały być taką prewencją. Trzeba było wykopać takiego człowieka z grobu i odrąbać mu głowę szpadlem i położyć ją między nogami. I to się bardzo często odbywało w obecności księdza lokalnego. Więc to jeszcze na początku dwudziestego wieku, czyli tak naprawdę sto lat temu, wydaje się, że to nie jest aż tak dużo, tego typu praktyki były może nie powszechne, ale stosowane. <laughs> tysiąc czterysta dziesiąty rok. Jest bardzo prawdopodobne, że wśród e, e, wojsk krzyżowych byli Kaszubi.